Żarcie przyszło ze dwu?
Ziomal w jakimś przedszkolu mi ten. No nie, może to była szkoła podstawowa, w sumie nie pamiętam, ale no jakieś takie w każdym razie wczesne dzieciństwo. Ziomal mi tam dał jakąś gierkę na płytce CD albo na dyskietce i ja coś tam instaluję i <laughs> mi zaczęły literki znikać z komputera. I ziomek mi powiedział, że to jest wirus pingwinek i on zjada literki. No i tyle historii.
Ale czajcie ten moment, kiedy idziecie do szkoły i mówicie, że nie macie pracy domowej, bo wam pingwinek zjadł ten wirus?
Niestety. To był piękny się.
Albo gadaliśmy też o tym, że jak macie Watykańczyka, o nie,
Ludzie, wszystko ma swoje granice.
to mówicie, że nie możecie czegoś wydrukować, bo wam <laughs> papież wyskakuje. I <laughs> przychodzicie z laptopem do nauczycielki i włączacie drukowanie. No nie, no i się nie rozleniwiłem, tylko rozfokusowałem i spadłem do... Uff.